Halko, znowu się słyszymy. Wiem, że to część historii, na którą macie największą chrapkę. Historia mojego największego nauczyciela. Karino, Karusia, Karola. <laughs> Przenieśmy się więc w czasie. Jest rok 2007, a ja jestem niezmiernie szczęśliwą posiadaczką czteroletniego ogiera. Pierwszą lekcją, jaką udzielił mi mój koń, to to, że ni hu hu nie wiem nic, a nic o posiadaniu własnego konia, ani ni hu hu nie potrafię jeździć. Jeszcze wtedy byłam entuzjastką skoków, więc i w tym kierunku chciałam się kształcić. Niestety, o ile dojechałam do przeszkody, to znajdowałam się po drugiej stronie. Natomiast dojazd do tej przeszkody był istną drogą przez mękę. Kary miał wtedy dwa chody. Cofamy się, ile mamy miejsca, albo galopujemy na złamanie karku z zagryzionym wędzidłem. Było to dla mnie fascynujące. No przecież umiałam jeździć. Przecież wygrywałam zawody w skokach, płynnie pokonywałam parkury klasy P. Więc pomimo braku kierownicy zdecydowałam się na start w zawodach skokowych. Cóż to była za katastrofa? <laughs> Pół parkuru pokonane w kłusie. A na dodatek, w związku z brakiem kierownicy, rozbudowana przeszkoda. Co prawda Kary skoczył tę przeszkodę na czysto, ale jako że najechałam na lewy stojak, własnym kolanem rozmontowałam koncertowo przeszkodę. Co za wstyd! Rumienię się ze wstydu na samo wspomnienie. No, wtedy została mi udzielona lekcja druga. Nie ma skoków bez ujeżdżenia. I powiem wam, że mimo wszelkich przesłanek uważam się za osobę inteligentną, więc stwierdziłam, że czy mi się podoba, czy nie. Czas zadzwonić po trenera ujeżdżenia. Przeprosiłam moją trenerkę skokową i powiedziałam, że wrócę za pół roku, jak ogarnę jazdę po płaskim. Wtedy w moim życiu pojawił się pan Józef Rusnarczyk. To bardzo barwna postać i opowiem wam o nim w innym podcaście, bo zasługuje na swoje 5 minut. Zawsze uważałam, że ujeżdżenie jest nudne. Nic bardziej mylnego. Wszystkie meandry, dbałość o szczegóły, odczucie, jakie daje rozluźniony koński grzbiet, rozkochały mnie w dresażu. Wybrałam się na kolejne zawody, tym razem w ujeżdżeniu. Były to towarzyskie zawody niedaleko naszej stajni. W związku z tym wybrałam się na nie wierzchem i rozpoczęłam swój pierwszy przejazd w klasie P. Niestety, nie dane było mi dokończyć. <laughs> Podczas wykonywania kontrgalopu mój koń przeskoczył przez szranki, co spowodowało eliminację nas jako pary w konkursie. Lekcja numer 3. Zanim zaczniesz startować, naucz swojego konia szacunku do szranek.
W międzyczasie zapadła decyzja o kastracji Karego. Nie był chyba zbyt szczęśliwy, bo podczas oprowadzania przed zabiegiem podgryzał mnie i panią weterynarz w rękę. W ogóle był kawałem chama. Moje ciało do dzisiaj może wam opowiedzieć historię naszej relacji, liczne ślady po ugryzieniach, a także blizny po ciągnięciu mnie twarzą po betonie zmusiły mnie do zrozumienia tego, że praca z koniem to nie tylko jazda. To zbudowanie relacji z ziemi. A jest to czwarta lekcja, której nauczył mnie mój koń. Zmiana w zachowaniu konia i jego stosunku do nas jest dla mnie znacznie ważniejsza niż wygrywanie wielu pucharów. O tej lekcji za parę ładnych lat przypomni mi inny koń. Final Fantasy, ale o tym później. Skończyły się czasy liceum i wyjechałam na studia do Opola. Oczywiście razem z Karusiem w przyczepie. Znalazłam się w sportowej stajni Ostroga, gdzie na mojego pękatego Ślązaka patrzono raczej z góry. Na szczęście osobą trenującą ujeżdżeniowców w Ostrodze była Agnieszka Majewska, która bez uprzedzeń przyjęła nas jako parę. Po wielu treningach zdecydowaliśmy się na start w klasie P na zawodach regionalnych w Zakrzowie. I co to były za piękne zawody, słuchajcie. Czworobok przed pałacem, delikatnie szumiące drzewa i przyjemnie świecące słońce. Muszę, ale muszę wtrącić tu małą anegdotkę o moim dziadku. Zawody zaczynały się od eliminacji do Mistrzostw Polski Młodych Koni. Przejazdy były zakończone komentarzem trenera Andrzeja Sałackiego. A mój dziadek, będąc osobą niekońską, stwierdził, że komentarz jest zdecydowanie za cichy, więc w trakcie jego trwania podszedł do trenera Sałackiego i zażądał, żeby ten wygłaszał je głośniej. Pan Sałacki ze znanym sobie wdziękiem podziękował za radę i już głośniejszym tonem opisywał przejazdy. Zawody poszły mi bardzo dobrze i wróciłam szczęśliwsza i bogatsza o 2 oczka zdobyte do trzeciej klasy jeździeckiej, ale spłukana do ostatniego grosza. Nie przyznałam się rodzicom, że wszystko, co miałam na utrzymanie w tym miesiącu, wydałam na zawody i do końca miesiąca, czyli przez 2 tygodnie, podjadałam Karusiowi siemię lniane. I z wdzięcznością przyjmowałam parówki w cieście od mojej współlokatorki Dominiki. W międzyczasie, dzięki mojej trenerce, dostałam do jazdy kilka razy w miesiącu kucyka Montanę. Był to kuc skokowy. Nieco później miałam już kilka kucyków i dużych koni do jazdy. I powiem wam, że możecie mieć najlepszego trenera, ale tylko jazda na wielu koniach o różnych temperamentach pozwoli wam na prawdziwą naukę jazdy konnej.
Jak tylko udawało mi się uzbierać pieniądze, jechałam na kolejne zawody. Pamiętam, że w Zbrosławicach podjechała do mnie zawodniczka na pięknym kucu rasy Deutsche Reitpony i spytała, bezczelna, czemu pcham się na zawody ze źrebną kobyłą. No i było mi przykro. Na szczęście konie nie wiedzą, jak wyglądają. I Kary po raz kolejny dał z siebie wszystko i zdobył wynik i zakończyliśmy te zawody zdobyciem trzeciej klasy sportowej w ujeżdżeniu. Nauczyłam się wtedy, że ujeżdżenie jest dla każdego konia i nie papier robi z niego sportowca. Chociaż w kontrze do tego, co powiedziałam wam przed chwilą, przyznam się wam do tego, że w pewnym momencie zaczęłam wierzyć, że jestem tak dobra, że gdybym tylko dostała konia o wspaniałym ruchu, to byłabym w stanie wygrać nawet Mistrzostwa Polski. Moja trenerka miała w tamtym czasie wspaniałego siwego germanika. Kiedy patrzyłam, jak robi lotne w ciurku, ciągi, kłusy w balansie i piruety, w środku mojej głowy widziałam siebie. Siebie na nim, jak bez problemu wykonuje wszystkie te elementy. I wtedy nastał ten dzień. Dzień, w którym usłyszałam, że mogę wsiąść na germanika w celu nauczenia się lotnej zmiany nogi. No to wsiadłam. Z kłusem nie miałam większego problemu, ale wtedy padło hasło zagalopuj. No to okej. Przykładam łydki, cyk i zapierniczam kłusem wyciągniętym po całej hali. Myślę, no dobra, okej, nie znam go, no to jeszcze raz. Jeszcze 3 razy podejmowałam próbę, która kończyła się spektakularnym wyciągniętym zamiast galopu. Kiedy w końcu udało się wyjechać na przekątną, zrobiłam lotną, a potem znowu Germanik biegał ze mną po hali w tempie przystającym bardziej do koni pełnej krwi angielskiej niż konia ujeżdżeniowego. I to, moi drodzy, była jedna z najcenniejszych lekcji, których udzielił mi koń. Lekcja pokory. Kilka lat później już umiałam jeździć na Germaniku i prawie tak samo robić lotne w ciurku i te inne wygibaski. Ale nigdy, nigdy nie zapomnę tej lekcji. W międzyczasie moja trenerka wyleciała do Ameryki, a ja dalej trenowałam krótko, wtedy pod okiem Natalki i przygotowywałam się do startu w klasie N. Nasz debiut w tej klasie poszedł zadziwiająco dobrze. Zawody, w których debiutowałam, zorganizowałam sama. Nauczona poprzednimi doświadczeniami, wiedziałam, jak dużym wyrzeczeniem finansowym jest start. Wpadłam na pomysł, o ja genialna, że skoro stoję w miejscu, gdzie jest hala pełnowymiarowa, są płotki i jest hala namiotowa, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te zawody zorganizować w domu. Ówczesny dyrektor pan Marek Marczak, niesamowity dżentelmen i dobry człowiek, powiedział, że nie ma problemu. I tak w Ostrodze powróciły zawody ujeżdżeniowe. O samych przygodach podczas zawodów, moich i moich podopiecznych, zrobię osobny podkwast. Jaki podkwast? Mówię, powinnam powiedzieć, zrobię osobny podcast i gwarantuję, że będzie śmiesznie.
W przeciągu roku, już pod wodzą mojego nowego trenera, pana Marka, udało mi się zdobyć drugą klasę sportową w ujeżdżeniu. Jednak w trakcie tego czasu z moim karusiem zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Osłabił się jego stan kopyt, wypadał ogon, bardzo długo wracał oddechowo do siebie po treningu. Wykonywałam badania włosia, żeby sprawdzić, czy czegoś mu nie brakuje. Dostał szereg bardzo drogich leków wykrztuśnych, ale nic to nie pomogło. Wtedy Kary nauczył mnie, że jeżeli dzieje się coś poważnego z koniem, to dzwoni się do weterynarza specjalisty. Co prawda jednorazowo wychodzi to drożej, ale długofalowo jest to znacznie przyjemniejsze do portfela i co najważniejsze, pozwala szybciej pomóc koniowi. Przyjechała pani pulmonolog i postawiła diagnozę. Kary jest alergikiem. Zdecydowaliśmy się wtedy opuścić Ostrogę i przenieść pod Opole do małej przydomowej stajenki z boksem angielskim i trocinami. W międzyczasie Kary miał problemy z zatoką i groziła mu operacja, ale na szczęście się wykaraskał. Podjęłam wtedy decyzję, że dalsze trenowanie tego konia do poziomu C-klasy jest nie fair wobec niego, że czas na sportową emeryturkę i cieszenie się sobą podczas przejażdżek w terenie jest cudowną formą relaksu. Zrobiłam mały, malusieńki wyjątek tylko jeden raz, pożyczając go mojej przyjaciółce Oli na ampy. I dostali się nawet do finału. Lekcja, którą udzielił mi Karuś, lekcja o odpuszczeniu była ważna. Czasami boimy się odpuścić. Boimy się tego, co będzie dalej, czy będziemy szczęśliwi, jeżeli z czegoś zrezygnujemy. A obawa przed odpuszczeniem często unieszczęśliwia nas i nasze konie. Następnie nastał najgorszy okres w moim życiu. Zdecydowałam się na przeprowadzkę do Warszawy. Niestety stajnie w Warszawie nie spełniały moich oczekiwań, więc wysłałam mojego Karusia do miejsca, gdzie miał żyć wolno wybiegowo i odpoczywać. Jeździłam do niego wtedy co 2-3 tygodnie i wyglądało to na miejsce, w którym konie są naprawdę szczęśliwe. W międzyczasie prawie przestałam jeździć. Byłam trochę obrażona na świat jeździecki, który okazał się toksyczny do granic możliwości. I nie mówię, że nie poznałam wielu wspaniałych ludzi, ale znalazło się kilku takich, którzy złamali mi serce. Ale żeby domknąć historię czasów studenckich, muszę wam opowiedzieć o koniach, które wtedy stanęły na mojej drodze. Więc kolejnym razem, kiedy się usłyszymy, opowiem wam o koniu, którego pokochałam jak swojego, czyli o Flyu. O Kordzi Mordzi, która zrobiła dla mnie wszystko, nie dlatego, że byłam dobrym jeźdźcem, a dlatego, że pozwoliłam być jej sobą. O Goi, która nie lubiła być koniem ujeżdżeniowym, i o kucach, które nauczyły mnie, że trzeba bardzo uważać o tym, o czym się marzy. Na koniec chciałabym Was poprosić, że jeżeli podoba Wam się to, co robię, to będzie mi niezmiernie miło, jak zasubskrybujecie kanał czy zostawicie komentarz. I przypominam, że posiadam coś takiego jak adres mailowy i z wielką chęcią przedstawię tutaj Wasze historie o tym, czego nauczyły Was konie. Do usłyszenia!